Siemanko, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Anioł. No i przychodzę do was z nowiną. Otóż sam się o tym dowiedziałem dosyć niedawno. Po wejściu właśnie w tę książeczkę tutaj, na pierwszy rzut oka nic się tutaj nie zmieniło, prawda? Przynajmniej dla mnie, ja nadal tak to postrzegałem. No bo wiecie, wchodzę sobie w tę książkę, patrzę na ten napis, już wkrótce mówię, nic się tutaj nie zmieniło. Jak się okazuje, jednak się coś zmieniło. Mamy tutaj nowy smoczy upadek na samym środku. No i to właśnie mnie zmyliło, bo wcześniej też były tutaj dwie ikony z wcześniejszymi dwoma scenariuszami K V K. No i powiem szczerze, nie zwracałem na to uwagi. Patrzę tylko w napis już wkrótce, mówię, jeszcze nic się nie zmieniło. Ale jak wiecie, coś się tutaj zmieniło, więc zerknijmy sobie na ten nowy scenariusz. Co nas tutaj interesuje? Zerknijmy sobie w szczegóły. Mapa jest to Beleron, co ciekawe. Beleron historycznie, jak się nie mylę, możecie mnie poprawić, bo nie jestem jakiś zaznajomiony mocno z lorem tutaj Call of Dragons, ale Beleron, o ile dobrze kojarzę, to była mapa z sezonu drugiego. No i właśnie na Beleronie pojawiły się krasnoludy, tak? Poza tym, co mnie tutaj ciekawi, ten smok ognisty, który ma jakąś nazwę swoją. Jakby ten smok ma swoje imię, widziałem to gdzieś, gdzieś się przewinęło. Szukałem przed chwilą, ale nie mogę tego znaleźć. I proszę was, nie piszcie mi w komentarzach, że jego imię to Feomatar. Także jakieś imię ma, niestety nie wiem, gdzie je znaleźć. W każdym razie jest to smok właśnie z sezonu pierwszego. Nie wiem, co on tutaj robił. Myślałem, że dostaniemy nowego smoka chociaż. Ale wiecie, to nie jest sezon trzeci, to nie jest bestia z sezonu trzeciego, tylko to jest scenariusz, czyli jakby odrębna historia na Tamaris. A Tamaris to mapa z sezonu pierwszego, więc, więc teoretycznie wszystko się zgadza, aczkolwiek nadal tutaj zamiast sezonu przedspornego czekamy na sezon trzeci, no i na mapę z sezonu trzeciego, a tam na pewno będzie jakiś inny smok. W każdym razie wróćmy tutaj do konkretów i zobaczmy, co ten scenariusz nam oferuje. Przegląd sezonu. No tutaj mamy opis historyczny, kto chce, może sobie przeczytać. W skrócie, znowu smok tutaj wrócił. Oczywiście mamy behemoty, bramy, no i smoka w centrum. Tutaj nic ciekawego się nie dowiemy. Główne aspekty sezonu. Obóz kontra obóz. Nowy kryzys niesie kolejne możliwości. Lordowie z całej krainy podzielą się na dwa obozy.
Przywoływaczy i łowców. Ech, ta Liga Legend, przywoływaczy, no. Jeszcze przywoływaczy tu brakowało, no. A następnie wezmą udział w walce o kontrolę nad ognistym smokiem. Członkowie obu obozów wyruszą z czterech regionów w Belleronie i udadzą się na dzikie ostępy, aby odkryć tajemnicę smoczych kości i położyć kres zagrożeniu. A więc tak, mamy tutaj cztery regiony, które zostaną podzielone na dwa obozy, więc można powiedzieć taki odgórny sojusznik. Czy to dobrze, czy to źle? Ja myślę, że jest spoko ogólnie. Jakby będzie mniej emocji, że ktoś kogoś zdradzi, ale podejrzewam, że będzie bardziej sprawiedliwie, bo nikt nikogo nie zdradzi, tak? Z drugiej strony już nie będzie pewnie takich K V K, jakie miało Pay to Win. Mówię tutaj o tym, że najpierw wygrywali, potem zaczęli przegrywać, potem tam doszło do jakichś kłótni między drugą stroną przymierzy. Zaczęli się kłócić, jeden sojusz zmienił stronę, wtedy znowu Pay to Win zaczęło wygrywać. No, już czegoś takiego nie będzie. Zdaję sobie sprawę, że takie coś może być niesprawiedliwe, ale jeśli chodzi o emocje, to myślę, że to był jeden z bardziej takich emocjonujących sezonów K V K i z jakimi mieliśmy do czynienia. Kolejny podpunkt, zjednoczenie. W trakcie fazy rejestracji do udziału w scenariuszu w tym sezonie pojawią się klasy krain oraz mechanizm zjednoczenia. Zarejestrowanym krainom przypadnie jedna z następujących klas A, B, C lub D. Krainy klasy A i B zostaną dobrane razem, podobnie jak krainy klasy C i D. Krainy dysponujące największą mocą w swojej klasie otrzymają tytuł krain przodujących. Krainy przodujące nie mogą znajdować się w jednej drużynie. Oj, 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 tutaj bardzo mocny cios w NOIR poszedł, poleciał. O, mocne tutaj armaty zostały ustalone przeciwko NOIR. Nie dość, że już leżącego się nie kopie, a oni jeszcze im tutaj zabrali możliwość napowania. No niesamowite, niesamowite rzeczy się tu dzieją. Już NOIR nie znajdzie sobie najsilniejszego sojusznika na mapie, gdyż nie będą mogli, tak? Nie będą po prostu mogli. Oczywiście jeśli wybiorą ten scenariusz, tak? Po zakończeniu fazy zjednoczenia krainy, które nie zdążyły utworzyć drużyn, zostaną dobrane automatycznie z innymi krainami. Następnie drużyny o podobnej mocy staną ze sobą do walki, z czego jedna drużyna wcieli się w przywoływaczy, a druga w łowców. Po zakończeniu fazy zjednoczenia krainy, które nie zdążyły utworzyć drużyn, zostaną dobrane automatycznie z innymi krainami. Następnie drużyny o podobnej mocy staną ze sobą do walki, z czego jedna drużyna wcieli się w przywoływaczy, a druga w łowców. W dalszej kolejności oba obozy będą walczyć ze sobą na terenie Belleronu. No jeśli ktoś chciałby walczyć sam, to się nie da, bo w przeciwnym wypadku automatycznie wam system dobierze kogoś tam. Natomiast jeśli chodzi o sam układ mapy, podejrzewam, że jeśli mamy być podzieleni na dwa obozy, to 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 będzie obóz numer jeden, a to będzie obóz numer dwa. Walki silniejszych będą w tej strefie, walki słabszych będą w tej strefie. Natomiast nie do końca wiem, po co w takim razie są te strefy tutaj, tak? No bo podejrzewam, że obozy będą podzielone właśnie w ten sposób. No bo moim zdaniem to by miało więcej sensu niż gdyby były podzielone te strefy w sposób taki. Bo w tym momencie, jeśli ewentualnie jeden obóz wygra, na przykład tutaj na górze i sobie zajmą ten teren, to będą mogli wejść do tej krainy z tej strefy, tak? Do ostatniej strefy będą mogli wejść z strefy przedostatniej. Natomiast przegrani prawdopodobnie będą mieli wejście również ze swojej strefy, ewentualnie będą musieli iść naokoło i wspomóc swoją strefę słabszą, chociaż wątpię, żeby tak to zrobili. Raczej będzie to w ten sposób, że każda, każda strefa startowa będzie miała tutaj wejście do strefy ze smokiem. Kolejnym tutaj podpunktem, można powiedzieć, jest mechanizm towarzystw. Zrzeszaj się w towarzystwach, aby pokonać przeszkody. Towarzystwo może utworzyć pięciu lordów z tej samej krainy. Lordowie z towarzystwa pomagają sobie rosnąć w siłę, dzielą się bohaterami i artefaktami, a także wspólnie korzystają z potężnych opcji, takich jak teleportacja Legionu. Powiem tak, no znowu nie wiem, o co tutaj chodzi, coś nowego, coś ciekawego. Ale z tego co rozumiem, jeśli możemy sobie pomagać i dzielić się bohaterami i artefaktami, to może w końcu, może w końcu zobaczę, jak tutaj Lilką sobie pograć, tak? Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj na ten temat więcej wam nie powiem, bo tak jak mówię, nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale znowu, jeśli ktoś z was wie więcej na ten temat, no to podzielcie się, podzielcie się wiedzą. Przejścia obozowe. Gracze mogą posyłać legiony przez przejścia należące do ich obozu, aby walczyć ramię w ramię z sojusznikami i unicestwiać wrogów. Tak jak mamy w nazwie przejście obozowe, więc jest to nawiązanie do tych obozów. Teoretycznie, wiecie, obozy to jest jeszcze coś większego nad ponad watachy, ale oczywiście system watach prawdopodobnie nadal tutaj będzie, więc jeśli ktoś trafi do tej samej krainy startowej, no to oczywiście będzie mógł sobie założyć watachę. No bo podejrzewam, że jeśli takie V P trafi na przykład do Nuwoli, a po drugiej stronie do Zoland trafi jakiś przymierze, które ma na przykład osiemnaście miliardów mocy, no to wtedy system nam dorzuci jakieś inne przymierze, które ma te dziesięć miliardów mocy, prawda? No tak więc watachy raczej nadal tutaj będą nas obowiązywać. Błyskawiczne oblężenia, słychać wojenne rogi w regionie o nazwie Kalon Santel.
Prędkość wznoszenia i niszczenia budynków przymierza znacznie wzrosła. Co więcej, wież, bastionów oblężniczych i twierdz przymierza nie trzeba dłużej stawiać na terytorium przymierza. Co to ma znaczyć, że nie potrzebujemy już na naszym terytorium stawiać wież? Czy możemy taką wieżę postawić gdziekolwiek indziej na mapie? Czy są tutaj regiony napisane? Nie, nie ma tutaj regionów. Ale podejrzewam, że będzie to ten główny region, Kalosantel. No i co, jak wyjdziemy na przykład z Nuvoli, to od razu możemy sobie wieżę bez połączenia postawić tu albo bastion. Bardzo dziwne rzeczy tutaj czytam. Chociaż z jednej strony ma to jakiś sens, że taki bastion możemy postawić bez połączenia, ale czy on powinien działać, albo czy wieża postawiona bez połączenia powinna nam dawać... Nie no, nie umiem sobie tego wyobrazić, nie wiem, o co tutaj chodzi. Rozumiem postawić główną twierdzę gdzieś tam, gdzie się chce, tak? Ale zwykłą wieżę gdziekolwiek, bez połączenia? Dosyć dziwne to, dziwnie, dziwnie, dziwne, nie wiem, o co tutaj chodzi. Natomiast gdy przymierze utraci swoje terytorium, położone na nim miasta graczy zostaną przeniesione w losowe miejsce na terenie przyłączonego regionu. Czyli jednak te wieże muszą mieć połączenie, to jaki jest sens budowania poza, poza połączeniem? Może teoretycznie będziemy mogli budować i potem połączyć i mieć swój teren gdzieś tam? Z jednej strony to rozumiem, tak? Ruszamy na przykład ze strony Nuvoli i sobie budujemy w kierunku Smoka, który jest gdzieś w centrum, ale przy okazji gdzieś tam stawiamy jakieś drugie wieże z tyłu, żeby mieć w razie czego połączenie i jakoś odcinać tutaj wrogów, którzy będą nadchodzili do nas z drugiej strony, tak? No, niby coś ciekawego, ale nie wiem, czy dobrze to rozumiem. No, bo większego sensu w tym nie widzę, szczególnie, że widzicie, teren musi być połączony z naszymi tutaj twierdzami, bo w przeciwnym wypadku ani te wieże nie działają, ani nie możemy się tam teleportować, więc zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Kolejny podpunkt, zgrupowane armie. Po uchwaleniu polityki razem ku chwale, gracze mogą tworzyć zgrupowane armie złożone z jednostek piechoty lub kawalerii. Gdy zgrupowana armia zostanie dodana, inni będą mogli tam dołączyć swoje legiony. Dobra, myślę, że ze zgrupowanymi armiami większość z was jest już zaznajomiona, ale najważniejsze słowo klucz, które tutaj widzimy, jest to polityka, więc nie talent sezonowy, a polityka, więc każdy będzie miał dostęp raczej do tych zgrupowanych armii, gdy sobie daną politykę odblokuje. Dla mnie jak najbardziej spoko zmiana, jeśli faktycznie tak by było, szczególnie, że to nie jest jakieś mocne, a ludzie, którzy wzięli sobie zgrupowane armie, a nie wzięli na przykład zasięgu dla strzelców, nie mogli robić takich raportów, a poza tym ta mechanika nie jest jakaś O P, więc uważam, że powinna być dostępna dla każdego, dlatego jeśli to będzie w zwykłych politykach, to naprawdę super. Kolejny podpunkt, miejsca prób. Jako ciekawostkę powiem wam, że ja i ludzie z mojego przymierza jeszcze chyba nie widzieli tych portali do pomnika, jak to wygląda, nie mogliśmy z nich jeszcze korzystać.
Więc to będzie pierwszy scenariusz, w których będziemy mogli się tam teleportować. Uważam, że te teleporty do takich pomników to jest świetna sprawa. Po pierwsze, nie trzeba używać zwykłych teleportów, ich marnować na godzinne wydarzenie, na godzinny event. Po drugie, no oszczędzamy czas, surowce, wszystko, tak? Surowce mam na myśli właśnie teleporty, więc naprawdę świetna, świetna zmiana. No i dzięki tym portalom możemy, wiecie, z jednej strony walczyć gdzieś tam na froncie, z drugi legion możemy wysyłać na pomnik. Naprawdę, naprawdę świetna, świetna sprawa. No i na sam koniec nowe polityki. Zobaczymy, co to będzie. W każdym scenariuszu te polityki są inne. Miejmy nadzieję, że polityki, miejmy nadzieję, że leczenie za pomocą eliksirów nie dostanie po tyłku. No a co do samej mapy, to powiem tak, teraz praktycznie mamy przejście z każdej tutaj strefy startowej do ostatniego zonu. Teoretycznie mi się to podoba, z drugiej strony będą tutaj ciągłe walki, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Żałuję tylko, że będą tutaj nadal bastiony. Wyobraźcie sobie, że macie w jednej strefie startowej e, dwa królestwa. Każde z tych królestw, każdy z tych serwerów ma na przykład trzy przymierza. A to znaczy tylko tyle, że macie tak naprawdę sześć bastionów z jednej strefy startowej. No, niestety tak to wygląda, dlatego, tak jak mówię, moim zdaniem jedna, jeden bastion na jedną strefę startową to byłoby w zupełności wystarczające i tyle. No ale niestety jest jak jest. No i powiem tak, jeśli te walki mają być jednak w centrum, centrum powinno jednak otworzyć się dosyć szybko. Umówmy się, te walki w tych strefach to, to będzie po prostu wyjście, nabicie paru zasług i wracamy, bo możemy sobie wykupić sklep. Nic więcej tutaj się nie będzie działo. Także zobaczymy, co tutaj przyszykowali nam w tym scenariuszu. W każdym razie ten opis tego scenariusza póki co oceniam na spoko, zobaczymy. Coś nowego, coś ciekawego. Jeden z minusów, który tutaj widzę, to no już nie będzie można nikogo spalić, no bo miasto zostanie przeniesione na teren przymierza. Wiadomo, z takiej zmiany jedni się ucieszą, drudzy nie. Ja jednak lubiłem tutaj to ryzyko. Szczególnie, że w Call of Dragons i tak nie ma czegoś takiego jak takie twarde spalenie. Tutaj po prostu jak ktoś cię spali, stracisz tam jakiś procent wojska, w ciągu tam dwóch, trzech dni wyleczysz się i możesz walczyć dalej, więc, więc aż taka ochrona tych wszystkich ludzi, nie wiem, czy to najlepszy pomysł, ale tak jak mówię, no dla mnie to też w sumie takie troszkę neutralne. No już noba żadnego nie spalimy, tak? W każdym razie zobaczymy, co ta mapa przyniesie, jak będzie wyglądała. Szkoda, że nie mamy wglądu w nią już teraz. Także tak wygląda moje spojrzenie na nowy scenariusz. Jest parę znaków zapytania, których, na które odpowiedzi nie znam, ale jeśli znacie, tak jak mówiłem wcześniej, napiszcie w komentarzu. Ja będę się tu z wami żegnał, wiecie co robić, trzymajcie się, elo.